Witam w kolejnym odcinku. Tutaj pokażę wam... O, jak jadę praktycznie na full buffie. Nie wiem nawet, czy wszystkie mam buffy. Ale nie mam pobranych tych żadnych wzmocnień, specjalnych potek. Ale jakoś dam radę na szybkiego. Pokażę, jak to się robi. Tych uwalam tylko w jednym celu. Widzicie sobie tych z pasa wiedzy. I lecę do przodu. Zbieram po kolei za każdego 4 miliony expa. Czemu by nie? Kolejni i plus boss. Odbitka w prawo. I lecimy raz. Dwa. To stoję i biję. Drop pozbierany i lecimy do przodu. Jakieś karty. Później wam pokażę, co w dropu w podejściu. Tych nawet nie biję, bo nie opłaca mi się. Szczególnie gram tylko pod te itemy, no to ich w ogóle nie zwracam na nie uwagi. Tylko bossy się liczą. Teraz podchodzę tutaj. Bierzemy sobie buffa. I walimy raz. Teraz to. Boss uciekł niestety. Do tyłu. Może trzy tylko zostały. Ale co tam? Wszystko ładnie padło. I lecimy. Może mogę to spowolnić bardziej. Expa do przodu. Trochę itemków. Więcej itemka, chwila. Rzadkie karty. I lecimy z koksem. Teraz tego. Chociaż nie wiem, czy ten mój patent na to działa, czy nie. Ale może. Proszę tak robię, żeby nie mieć tego i czasem to działało. O, widzicie? Czy to działa? Nie mam pojęcia. Ale przejdę jeszcze wam raz pokażę. Gdzie nagroda?
I ja powiem, ile zarobiłem za dwa przejścia. Tak około. Chociaż mogę iść na drugi poziom, a to się nam według mnie nie opłaca. Trzeciego jeszcze nie raz nie zrobiłem. Bo szkoda mi expa. Boję się, że zostanę stuna, bo tam to mają te stuny już. I już padnę. Chwila, mam już. Laska na bieganie, o, topór. I lecimy. Powoli, powolutku. I tak jak poprzednio. Zostanie tylko 202 tysiące, nie wiem, nawet nie ma na SS-ie chyba jej, zostanie 200 tysięcy. A co zrobić? Czy testy można wrzucić? Jeść nie woła. No lecimy. I znowu. Tylko mogę pić tego. I kolejny w plec. Mopek. Pewnie nic ciekawego, nawet nie widziałem itemki. Klucz to są takie jeszcze jakby skrzynki. No są tam poprzednio były. Ale otwierać się nie opłaca. Pytałem się kilku znajomych 170 levelów. Nie. Nie zawracać sobie tym głowy. Czasem trochę chwilą wyleci. Po dwie sztuki. Szkoda czasu na to. No i lecimy dalej. Jeden. No może będzie trudka. No, trudka tylko tota. Ale nie weszło, szkoda. I znowu. Raz. Trochę do tyłu. Dwa. Trochę uderzamy. Pozbieramy przedmioty z śmieciarka oczywiście. Pozbiera. Bo od tego jest. Czeka na kolejne śmieci, który pozostawi boss. I zaczynamy bicie tego. Wrzucimy sobie to.
Chociaż to mogę walnąć, ogólnie nie mam na to karty. Mam plus 6, plus 3. Czacha plus 6, tu plus 6, reszta same plus 3, 2, albo wcale. No i co? Heal. Tu heal. Coś to pomoże, nie mam pojęcia. Ale chyba nie. Ale co zrobić? Uda się? Udało się. No to patrzymy. Kusza skupienie. Dwa razy skupienie kusza. Przetop, przetop, przetop. Perfekcyjny blok. Nie wiem, czy to jakieś może 20 baniek pójdzie. To po 15 max. Karty. To liczmy, że zarobiłem 40 milionów maksymalnie. Tam takie podejście się opłacało nawet. Teraz trzeba to sprzedać. Trochę chwila. Jakieś syfy moje. Mam 80 kilo. Dobra, zobaczymy, ile za to dostanę. No, 500. 1300. No i macie tutaj kolejne 2 miliony. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!